Dzień dobry. Dzisiaj będziemy sobie mówić o chorobach owiec, natomiast ja będę bardzo często robiła odniesienia do innych przeżuwaczy, dlatego że te choroby, które tutaj przedstawię, tak naprawdę w zasadzie wszystkie dotyczą pozostałych przeżuwaczy, przede wszystkim bydła. Jeżeli chodzi o choroby owiec i w ogóle choroby przeżuwaczy, to taki podstawowy podział, który możemy sobie przedstawić, to są choroby zakaźne i choroby pasożytnicze. Choroby zakaźne to są choroby bakteryjne i wirusowe, a choroby pasożytnicze możemy sobie podzielić na te pasożyty, które mamy w środku, czyli pasożyty wewnętrzne, i te pasożyty, które mamy na zewnątrz, czyli pasożyty zewnętrzne. Mamy tak naprawdę dwa rodzaje chorób, jeżeli chodzi o choroby owiec. Mamy choroby zakaźne, które podlegają obowiązkowi zwalczania i takie, które podlegają obowiązkowi rejestracji. Obowiązkowi zwalczania, czyli jeżeli któraś z tych chorób, na przykład pryszczyca, wąglik czy też bruceloza, pojawi się w naszym gospodarstwie, to najprawdopodobniej do tego naszego gospodarstwa przyjadą panowie w skafandrach, tak jak w przypadku ASF-u, i zlikwidują nam stado. Dlatego że te choroby, które tutaj wymieniłam, to są choroby, które są bardzo niebezpieczne, są bardzo zjadliwe i bardzo szybko się rozprzestrzeniają. Choroby, które podlegają obowiązkowi rejestracji, to między innymi paratuberkuloza, listerioza, tularemia, gorączka Q, zakaźna bezmleczność owiec i gruczołkowatość bezmleczna owiec. Jeżeli chodzi o te choroby, które tutaj Państwu przedstawiłam, to jako właściciele gospodarstwa mamy obowiązek, jeżeli mamy podejrzenie, że któraś z tych chorób występuje w naszym gospodarstwie, to mamy obowiązek powiadomić powiatowego lekarza weterynarii i mamy obowiązek powiadomić Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa pod karą grzywny. Jest to nasz obowiązek. Pierwszą z chorób, o której chciałam powiedzieć, to jest pryszczyca. Pryszczyca, tak jak tutaj widać na zdjęciach, to jest choroba, która tak naprawdę jest głównie chorobą pyska i chorobą racic. Czasami pojawia się też na wymieniu. Ta choroba polega na tym, że pojawiają się w okolicach pyska, właśnie w okolicach racic i na wymieniu, takie pęcherzyki, które są wypełnione płynem surowiczym, które występują na błonie śluzowej jamy ustnej i na tej skórze międzyracicznej, co powoduje utrudnione pobieranie pokarmu u owiec, u bydła czy też u świń, bo ta choroba występuje też właśnie u innych zwierząt. W ogóle podstawowa rzecz, jeżeli chodzi o choroby zwierząt, To jest to, że nasz niepokój powinien wzbudzić brak apetytu. To jest tak naprawdę zazwyczaj pierwszy objaw, jeżeli chodzi o jakąś chorobę, która występuje w naszym stadzie. Kolejna choroba to jest ospa owiec i kóz. Ospa to jest choroba bardzo charakterystyczna, która się objawia wysoką gorączką i takimi bardzo charakterystycznymi krostkami, a potem strupkami w tych miejscach, które nie są pokryte sierścią, czyli na przykład pod ogonem, na uszach, na wymieniu pojawiają się te takie krosteczki. Poza tym oczywiście jest brak apetytu, jest przyspieszony oddech, opuchnięcie powiek i taki śluzowy wypływ z oczu i wypływ z nozdrzy. Oczywiście ospa to jest choroba, która jest bardzo zaraźliwa, to jest choroba wirusowa. No i oczywiście, jeżeli się pojawi w przypadku jednego osobnika, to ona bardzo szybko się rozprzestrzenia na całe stado. Kolejna choroba to jest wąglik. Wąglik to jest, uwaga, choroba bakteryjna. Wąglik to jest taka bakteria, która najczęściej się pojawia w paszy. I jest to choroba, która jest związana z podmokłymi pastwiskami. Dlatego, że tam bardzo często się ten wąglik umiejscawia, czyli ta bakteria. Oprócz tego, że takim źródłem zakażenia może być pasza z przetrwalnikami tego wąglika, to jeszcze może być woda, w której jest ta bakteria, może być też mięso z wąglikiem i wydzieliny z ciała, jeżeli trafią na błonę śluzową innego zwierzęcia, czyli na przykład jeżeli chore zwierzę poliże swojego sąsiada. Jest to choroba, która rozwija się bardzo szybko, następuje bardzo szybki rozwój choroby, pojawia się takie ogólne zakażenie krwi, wysoka temperatura, paraliż i najczęściej uduszenie. Charakterystyczną rzeczą jest to, że jeżeli zwierzę padnie, to z otworów z jego ciała zazwyczaj wypływa taki krwawy wyciek. To jest dosyć charakterystyczne. Kolejna choroba to jest wścieklizna. Wścieklizna to jest choroba, która jest chorobą zakaźną. W ogóle dla ludzi to jest jedna z najgroźniejszych chorób odzwierzęcych i ta choroba dotyka centralnego układu nerwowego. Najczęściej możemy się nią zarazić poprzez pokąsanie, dlatego że wirus jest zawarty w ślinie chorych zwierząt i w Polsce takim rezerwuarem choroby jest lis rudy. Okres inkubacji, czyli taki ten okres wylęgania choroby po pokąsaniu może wynosić od kilku dni do nawet kilkunastu miesięcy. Przepraszam, do kilku miesięcy. Czyli jeżeli nas pogryzie albo nasze zwierzę lis w maju, to choroba może się dopiero pojawić tak naprawdę we wrześniu.
Charakterystycznym objawem oprócz spadku apetytu jest to, że pojawiają się drgawki, pojawia się ślinotok, pojawiają się takie cechy obłędu, na przykład uderzanie w przeszkody, w ogrodzenie, w płotki. Objawy są czasami takie podobne do rui, bo zwierzę porykuje, jest niespokojne, jest głośne. Także tutaj tak naprawdę największe to, co mogą zrobić właściciele swoich stad, to to, żeby oczywiście nie narażać swoich zwierząt na jakikolwiek kontakt z lisem, ale tutaj choroby też mogą przenosić jakieś bezpańskie psy, które pojawiają się w gospodarstwach, a które w ogóle na przykład nie czują strachu przed człowiekiem, bo to też jest bardzo charakterystyczny objaw, że zwierzęta, które są zarażone wścieklizną, nie boją się ludzi. Kolejna choroba, która dotyka wszystkich przeżuwaczy tak naprawdę, to jest bruceloza. To jest bardzo znana choroba. I pewnie większość z Was o niej słyszała. Bruceloza jest chorobą bakteryjną. Bakterie dostają się do organizmu najczęściej przez przewód pokarmowy. Źródłem tych zarazków, tych bakterii są chore zwierzęta, przede wszystkim poronione płody, wody i błony płodowe. Po tym, jak ta bakteria się rozmnoży w organizmie, to osadza się w macicy, w wymieniu, w jądrach i w najądrzach. Dlatego u osobników męskich tutaj bardzo charakterystycznym objawem, co widzicie na zdjęciu, jest takie bardzo duże opuchnięcie jąder, które powoduje bezpłodność potem. Taki samiec, który przejdzie brucelozę, jest potem bezpłodny. U samic bruceloza powoduje to, że płód obumiera, mamy poronienia w drugiej połowie ciąży i bardzo charakterystyczną rzeczą jest to, że jeżeli się pojawia to poronienie, to wody płodowe są brunatne. Ponadto czasami w przypadku brucelozy ta bakteria zajmuje stawy. Tak jak tutaj widzicie na zdjęciu, te stawy są bardzo opuchnięte i to też jest charakterystyczna rzecz, jeżeli chodzi o brucelozę. Jako taką ciekawostkę powiem Wam, że w Polsce swego czasu, oczywiście lata temu, weterynarze mieli problem z brucelozą, dlatego że dopóki nie była to choroba, która była zwalczana z urzędu, to można się nią było zarazić i ona u ludzi również powoduje bezpłodność. Więc niektórzy weterynarze, którzy się taką brucelozą zarazili, byli potem niestety bezpłodni.
Kolejna choroba to jest listerioza. Listerioza to też jest choroba, która jest chorobą bakteryjną. I to jest choroba, która jest wywołana przez bakterię, która się właśnie nazywa listeria. I tutaj tak naprawdę najczęstszym źródłem zakażenia jest niewłaściwie przygotowana kiszonka. Więc tak naprawdę w naszym kraju listerioza głównie, jej objawy głównie możemy obserwować w tym okresie, kiedy skarmiamy kiszonkę, czyli grudzień, maj powiedzmy. Czasami jest tak, że u przeżuwaczy jedynym objawem są ronienia. Częściej choruje oczywiście bydło i owce, które są młode i nie mają jeszcze wykształconej odporności. I oprócz tego, że mogą się pojawiać takie ronienia, które nie mają w ogóle swojej przyczyny, to czasami jeszcze pojawia się brak apetytu, taka osowiałość i biegunki. Ale jeżeli mamy w swoim stadzie sztuki, czy to owiec, czy to krów, które ronią, a my nie wiemy, co się dzieje, to może warto sprawdzić, czy to nie jest właśnie ta listeria, czy to nie mamy tutaj problemu właśnie z taką chorobą bakteryjną. Przejdziemy sobie teraz do chorób pasożytniczych. I tak jak wspomniałam wcześniej, pasożyty możemy sobie podzielić na pasożyty wewnętrzne i pasożyty zewnętrzne. I w ogóle ten taki atak pasożytów, on najczęściej jest związany z okresem pastwiskowym, czyli wtedy, kiedy stosujemy wypas pastwiskowy. Bo larwy albo przetrwalniki pasożytów najczęściej bytują na jakichś takich wilgotnych pastwiskach i łąkach, ewentualnie na paszy, <clears throat> która jest zebrana właśnie z takich łąk. Najpierw sobie powiemy o pasożytach wewnętrznych, czyli tych pasożytach, które mamy w środku. Pierwsza rzecz to jest toksoplazmoza. Toksoplazmoza to jest taka choroba, którą wywołuje taki mały pierwotniak, który żyje wewnątrz komórki każdej pojedynczej. Występuje u owiec, ale też u innych gatunków. Mogą się tym także zarazić ciężarne kobiety. Ostatecznym żywicielem, który powoduje zakażenie zwierząt, jest kot. Dlatego ta toksoplazmoza, tutaj taką prewencją jest to, żeby tych kotów w naszym gospodarstwie nie było za dużo, aczkolwiek z tym to bywa różnie, bo jak wiemy, tam gdzie jest bydło i tam gdzie są zwierzęta przeżuwacze, owce, kozy i tak dalej, to bardzo często są też i koty. Kolejna choroba pasożytnicza to jest choroba motylicza. To jest tak zwana choroba mokrych pastwisk, dlatego że motylica jest wywołana obecnością przywry. Tutaj na zdjęciu macie przywrę, która się umiejscawia w wątrobie.
I skąd ta przywra się w ogóle w tej wątrobie znajduje? Mianowicie, jeżeli wypasamy nasze stado, czy to owiec, czy to kóz, czy to bydła na takich podmokłych pastwiskach, to tam bardzo często na tych pastwiskach jest ślimak, który się nazywa błotniarka pastwiskowa, błotniarka, przepraszam, moczarowa. Jeżeli nasze stado je trawę z takiego podmokłego pastwiska, to też automatycznie zdarza się tak, że zje sobie tego ślimaka. A w tym ślimaku właśnie mieszka sobie taka motylica, która się dostaje do układu pokarmowego naszej krowy na przykład. I takie zamotyliczone zwierzęta tracą apetyt, bardzo szybko chudną, słabną, pojawiają się biegunki czasem też, obrzęki, tak widać doły głodowe, które są takie obniżone, ale jednocześnie jest takie spęcznienie jamy brzusznej, tak jakby jama brzuszna zaczyna puchnąć. Oczywiście zapobiegać temu możemy w ten sposób, że nie wypasamy naszego stada tam, gdzie jest bardzo mokro, ale też i nie dajemy siana z takich podmokłych łąk, dlatego że no, możemy się narazić tutaj na właśnie tego naszego pasożyta. Trochę bezpieczniejsze są kiszonki, dlatego że tam te procesy, które w kiszonce zachodzą, jakby utrudniają przeżycie tego pasożyta w takiej beli kiszonki. Kolejnym pasożytem jest tasiemiec. Tasiemiec, jak tutaj go widzicie, możemy mieć takiego tasiemca, który ma tutaj takie haczyczki i możemy mieć takiego tasiemca, który na swojej główce tych haczyków nie ma. Czym to się różni? Te tasiemce, które mają ten haczyk, są dużo bardziej niebezpieczne niż te, które tego haczyka nie mają. Tasiemiec to jest taki pasożyt, który żyje w jelitach. Jelita mogą osiągać, jeżeli by tak wyjąć jelita z jamy brzusznej i je rozciągnąć, to one mogą mieć nawet długość 20 metrów. I tasiemce również mogą aż taką długość osiągnąć. Te tasiemce, które mają główkę tak zwaną uzbrojoną, czyli mają te haczyki, to oprócz tego, że zjadają to, co zjada zwierzę, czyli zubażają to zwierzę o składniki pokarmowe, to jeszcze dodatkowo wczepiają się tymi haczykami w ścianki jelita, dziurawiąc je po prostu. I nie dość, że zwierzę jest niedożywione, to jeszcze dodatkowo ma te jelita od środka pokaleczone. I mamy cały czas stan zapalny. Tasiemce czasami można też zauważyć w kale. To są takie długie, białe nitki, które się właśnie pojawiają w kale. Jeżeli chodzi o te tasiemce, to tak naprawdę tutaj najważniejszą rzeczą to jest to, żeby zwracać uwagę na Na pożywienie, na to, żeby pasza była dobrej jakości, żeby siano było dobrej jakości, kiszonka również. Kolejny pasożyt, który jest pasożytem zewnętrznym, czyli atakuje zwierzę z zewnątrz, to jest tak zwany giez, czyli tak zwana końska mucha. One się najczęściej pojawiają wtedy, kiedy stada się wypasają na pastwisku. I to często latem możemy zobaczyć, że wypasa się na przykład stado krów, czy też stado owiec gdzieś na jakiejś łące i wokół latają takie muchy, które są takie dosyć duże. Jak ten giez ukąsi zwierzę, czy to owce, czy to krowę, to pojawia się taka góreczka z taką dziurką w środku. Ten giez tam w środku zostawia jajka, zostawia swoją larwę. I ona, jak osiągnie dojrzałość, to spod tej skóry naszej wychodzi. To jest niebezpieczne o tyle, że jeżeli taka chmara tych gzów obsiądzie taką młodą sztukę i ją skuje w dużej ilości, to może to nawet się skończyć upadkiem śmiertelnym, dlatego że jej organizm sobie z tym nie poradzi, no bo te larwy będą powodowały stan zapalny. Także na to zwracamy uwagę. I ostatnią z chorób, o której chciałam powiedzieć, to jest świerzb. Świerzb w objawach swoich jest bardzo podobny do grzybicy, dlatego że pojawiają się takie plamy łyse na sierści, takie szare one są, albo takie placki bez sierści, albo tutaj jak mamy w przypadku knura w ogóle całkowicie wyrwana sierść. Świerzb to są takie małe robaczki, które wchodzą pod skórę, najczęściej w pachwinach, czyli tam, gdzie skóra jest najcieńsza i gdzie jest najcieplejsza. I ten świerzb drąży korytarze pod skórą, jednocześnie zostawiając swoje odchody. I to zwierzęta bardzo swędzi. I one najczęściej się drapią, czochrają, wyrywają sobie właśnie tą sierść, ocierają się o jakieś elementy obory czy owczarni, bo to swędzenie jest po prostu ogromne. Dodatkowo świerzb jest bardzo zaraźliwą chorobą, dlatego że często się może przenieść też na ludzi. Jeżeli takiego świerzba mamy w naszej owczarni, to on bardzo szybko się też przenosi z jednego osobnika na drugi i dosyć ciężko jest się tego pozbyć, natomiast trzeba działać bardzo szybko, trzeba wymienić ściółkę, tak naprawdę trzeba zrobić dezynfekcję, bo ten świerzb może nam przetrwać w na przykład ściółce, czy też w jakichś takich elementach naszego wyposażenia.
Tutaj taką prewencją, profilaktyką świerzba jest to, żeby była często wymieniana ściółka, żeby był dostęp światła, żeby była dobra wentylacja. Wtedy zwierzęta są w stanie sobie z tym poradzić i takich inwazji świerzbu nie powinno być. Tyle na dzisiaj. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. W razie pytań oczywiście proszę je zostawiać w komentarzach. W razie, znaczy w miarę moich możliwości postaram się na nie odpowiedzieć.